Hejka wszystkim, witam na moim kanale. A dzisiaj oczywiście otwieramy saszetki z naklejkami, więc ja nie przedłużam i przechodzimy do wybieranka. Kolekcja plastry. Wybieram, mm, nie wiem, może tą. Dobra, niech będzie. Płatki pod oczy, niech będzie to. Teraz Pokémon. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może to, gdzie pisze mega dużo Pokémon. Myślę, że będzie fajne. Minki zostały nam tylko dwie! Jejuniu, jak to szybko mija. Dobra, to. A kiedy był ostatni odcinek? Przedwczoraj chyba. No, no to trzeba dziś. Hmm. Napisy nie ma co wybierać. Coś, czu- coś czuję, że dziś może to. I nasze san, i nasze Sanrio. To może chcemy mieć chłopaka. Chcemy mieć dziewczynę. I chcemy mieć obojętnie. Tak dziś to zrobimy. O. Bo mało mamy serii. Dobra. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tylko osiem? Nie wiem, trochę dziwne. Ale jeszcze mamy naszą serię psy. Więc dobra, może być. Więc przechodzimy do otwieranka. Pierwsze co to mamy napisy. Dobra, gdzie my mamy napisy? Chwileczkę. Bo musimy to znaleźć. Okej, mamy. Mamy. Dobrze. Ciekawe, co to będzie. Y, numerek pięć, to już od razu sobie przesunę. Okej. No, no, no. Dobra, nożyczki. W sumie to często na odcinkach mam inne nożyczki. Zauważyliście? Hello. Dobra, mamy hello. Napis. Hello, hello, hello. O! Dobra, przyklejamy. I czwórkę będę musiała wtedy przesunąć tu. Dodajcie mi chwileczkę. Czwórkę jednak dałam tu, żeby było. No, odcinki będziemy mieć ładnie. Lodów dalej nie dorobiłam. Bardzo was przepraszam, naprawdę. Minki. Ja muszę to znaleźć. Momencik. O, mam. Mm. O, tu mam nożyczki. Ja jak coś biorę obojętnie jakie nożyczki. O.
I moment, numerek dziesięć, bo jest też numerek pięć. Co my tu mamy? Jaki ładny! Dobrze. Ślicznie. Hi. Pamiętajcie oczywiście też o subskrypcji i dzwoneczku. I łapce w, i o łapce w górze nie zapomnijcie. Dobra. Mm. O. Dobrze. O. Jej! Mega ładna jest ta strona. Ciastko. Nie mam, nie mam. Nie dorobiłam, przepraszam. Prezentów, prezenty mamy. I za niedługo powinny być świeczki, nie wiem kiedy. Nie mam pojęcia. Numer cztery będzie tu jeden płatek pod oczy. Aha, tu mamy Easy Open, zapominam cały czasem. Okej. Mam nadzieję, że nie urwałam, bo mi się w sumie to nie zdarza. Dobra. Dobrze. Będzie tu. Nie mam pojęcia, czy wy to widzieliście. Nie wiem, bardzo przepraszam, jak to widzieliście. Skończyliśmy na tym, bo spadł mi telefon. No. <laughs> Dobra. Ej. On to o. Ojej. Dobrze. I damy. Opa. Dobrze. Przechodzimy do psy. Damy sobie ho, ho, ho. Ha, ho, ho. Choć już jest po świętach. Trudno. Musimy to przetrwać. Ale za niedługo jest Wielkanoc, kochani. Za niedługo już. Sanrio. Sanrio. Ym, dobra. Hop, hop i hop. Dobra. Ja bym zaczęła od tego. Chciałam spojrzeć już na numerek. Zapomniałam, że te nie mają numerków. Dobra. Y, to będzie dziewczyna. Kuromi. Dobrze. Gdzie dajemy Kuromi? Jak myślicie? Dobra. Ja bym w sumie Kuromi dała tu. Jak myślicie? Dobra, dajemy.
Kuromi. Mam ogromną nadzieję, że będzie My Melody. Bo bardzo bym chciała My Melody dać obok Kuromi. My Melody, błagam. Teraz musi być My Melody. Bo to może być chłopak albo dziewczyna, więc ja trzymam kciuki za My Melody. Ech, dobra. Oby. Jeju. Nie no. Kurczę. Bat... Batman? Batman? Bat, nie Batman. Bat... Ban, nie wiem, nie pamiętam, jak on się nazywał. Muszę mi przypomnieć w komentarzach. Dobra. I teraz już nie ma szansy na My Melody. Ale w kolejnym odcinku możemy dać radę. Ale czy musimy mieć wasze wsparcie, czyli kciuki do góry. I subskrypcja. To wtedy może nam się uda trafić My Melody. Dobra. Dobrze. Ej, znowu on! Nie chcę. Czemu? Nie chcę go. Jest mi smutno. Nie chcę już go. Czyli nie będziesz obok Kuromi. Jedynie mogę dać ją pod potem. Bo już nie miałam miejsca. Jeju. Nie lubię, jak mi się te strony tak przewijają same. Więc warzywa już są zrobione dawno. Słodycze też. Pokémon. Dobra, Pokémon. Co byśmy chcieli? Ja bym w sumie chciała Morpeko, ale nie wiem, czy ja to dawałam. Chyba nie dawałam. Nie wiem, obojętnie w sumie. E. I co to? Aha, to jest ten motyl podróba. Numer pięć. Mi się to nie zmieści. Nie zmieści, nie zmieści. Trudno. Bo na pewno mi się nie zmieści, żeby wszystkie karty mogły być tu. Wiem, że mam też drugą stronę, ale po prostu już tu mam numerki, które pisałam długopisem. Będę musiała to jakoś zmienić, ale... Aha, już wiem, jak mam korektor przecież. I... Dobra. Mam korektor w taśmie, którego teraz muszę użyć. Dobra, bo naprawdę nie chce mi się tu odkleić, więc sobie go użyję. Moment. I co? Kurczę. Nie użył się?
Nie muszę. Dobra. Hop. Coś jest? A? Nie wiem. Coś na tym to nie działa? A, coś działa. Ważne jest, że trochę tam działa. Ja lubię bardzo to. To naprawdę jest super. Kupiłam to w Action lub Action. Niektórzy mówią tak, niektórzy mówią tak. I to już jest wszystko, tak? Nie. Plastry. Ej, o tam. Znowu jest ta saszetka. Co to jest? Piłka, bo ja coś znalazłam. E. Aha. Nie wiem, co to jest. Potem to zobaczę. Mm. Dobra. Plastry. To jest naprawdę ta najładniejsza seria. Uwielbiam otwieranie. Ej, jak mi się ładnie to otwieranie zrobiło. Ej, mi żal to opakowanie wyrzucić. Nie, ja nie wyrzucę tego. Dopiero otworzyliśmy jeden. Aha, dobra. I teraz otworzy... to jest drugie. Dobra. Dobra. To bardzo dziękuję za oglądanie, więc pa!